Wow, ej mordeczko, wiesz, że na Wojan Shop są takie kozackie koszuleczki? Spójrz na to. O, w nich widać dwa razy bardziej pizza, mordo, więc zapraszam wojanshop kropka p l, pierwsza linijka w opisie, nowa kolekcja premium. Uuu! Siemano kolano, dziś będziemy tworzyć łódź, którą wypłyniemy sobie, tak jak na przykład tamten gostek. Gdzie on płynie, ale ma kozak łódź, naprawdę. E, mamy tutaj coś takiego, o, patrzcie. Możemy zrobić deseczki i z tych deseczek sobie właśnie tą łódź wytworzyć. Nie wiem dokładnie, tak na sto procent nie wiem jeszcze, jak to działa. Będę się uczył razem z wami tutaj na odcinku, wiecie, o co chodzi. Będę budował własną łódź, mordy, przecież to będzie, to będzie tak mocarne. Będę sobie, będę sobie tak, tak pływał. Maksymalny co jest? Już, wy, już wszystko wypełniłem? Już nie mogę więcej użyć tego, dobra. Więc na naszej łodzi będzie jeszcze coś takiego, elo. Będzie, o, będzie śmigło z tyłu, czekaj, postawimy je tutaj. O, można tutaj? O, elo, śmigło poszło. Więcej śmigieł już niestety nie można. I jedno siedzenie jakieś takie śmieszne, dobra. Elo, siedzenie Benz, mamy. I co? I teraz słuchajcie, myślę, że możemy ruszać w rejs. Uwaga, czy na pewno chcesz iść w podróż? Tak! Nie! Co jest grane? Co tutaj się dzieje? Moja łódź chyba nie, nie działa zbyt dobrze, ale spoko, damy radę. Jakoś płyniemy, jakoś płyniemy. Okej, póki co żyję, a to chyba najważniejsze, prawda? O, co jest grane? Nie, ja chyba nie dopłynę za daleko. Zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie. Ej, ale póki co daję sobie radę. Moja łódź jest totalnie do góry <laughs> nogami. Ja nie wiem, jakim cudem ona jeszcze się nie zatopiła, ale żyję, żyję. Póki co dopływam do jakiegoś miejsca. O, dobra, udało mi się. Nie mogę nią w ogóle sta- O nie! Nie, wracaj na łódź, wracaj na łódź! Aj, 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 cóż ja zrobiłem, słuchajcie. Nie dostałem się nawet do początkowego miejsca. No i co teraz? O nie, zrodziłem się. Dobra, muszę, mogę teraz odebrać złoto. Im dalej popłynę, tym więcej złota mogę odebrać i wtedy prawdopodobnie pewnie lepsze łodzie mogę zrobić, co nie? T- tak mi się wydaje, ale tego do końca nie wiem. Sprawdźmy sobie w menu. Tak, za złoto można kupować na przykład tutaj różne rzeczy. Kupmy sobie już tego złota trochę. siedem i pół tysiąca. <laughs> Ahaha, dużo, ale dobra, kupujemy. Pamiętajcie oglądać do samego końca, subskrybujcie kanał oraz zapraszam do sklepu na wojanshop kropka p l po kozacką kolekcję koszulek, które są ultra premium, najlepsze jak, jakie do tej pory były, ale są w tej samej cenie, więc to jest przekozackie właśnie. Nie dość, że są lepsze, ale są w tej samej cenie. Dobra, kup to narzędzie wiązania, aby umożliwić przepisywanie klawiszy do specjalnych bloków. E, dobra, nie wiem, co to jest. A co to jest? Kup to narzędzie do malowania, aby móc pomalować. Nie, nie, nie chcę malować łodzi, ale chcę otwierać skrzynki. Patrzcie, mamy na przykład rzadką skrzynię za czterdzieści pięć złotych i otworzymy ją sobie. Dostałem jakieś bloki. Ej, fajnie. Dobra, w takim razie słuchajcie, budujemy dalej. <gasps> Ej, mogę więcej rzeczy wybudować. What? Ale patrzcie, jakie fajne. Ty, dobra, to w takim razie zaczynamy budowanie.
Mamy tak, mamy osiem tutaj takich rzeczy. Dobra, słuchajcie, nie... A, czekaj, czekaj, mogę zrobić coś takiego. Co to jest? Co to jest? Okej, totalnie tego nie ogarniam tak szczerze, ale dobra, wychodzę z tego. Patrzcie, cały czas mi się kasa nabija. Dobra, budujemy tą łódź. Cyk, okej, cyk, okej, cyk. osiem tego, cyk, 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 cyk i ostatnie, cyk, dobra. Świetnie, mamy już maksymalnie. I teraz tak, bierzemy sobie inne bloki. Mamy tutaj cztery bloki takie, więc uwaga, postawimy je w takiej kolejności. E, a, dobra, tak, coś takiego. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest idealnie, dobra, cztery akurat, bo akurat cztery bloki miałem. I teraz raz, dwa, trzy, cztery. Spójrzcie, ta łódź jest przekozacka. Dobra, teraz śmigło damy z tej strony. Dobra, śmigło poszło! Koks! Tutaj jakiś marmur jest, patrzcie, jaki kozak marmur. Co ja mam z tym marmurem zrobić? Dobra, zrobimy coś takiego. Z marmur postawimy w tym miejscu. O, o, ale piękny, widzicie? I tak będzie można płynąć. Dobra, tutaj jest jeszcze, co to jest? Tego też nie ogarniam. E, może zostawimy to... Może zostawimy to z tej strony jedno, a drugie coś tutaj postawimy z tej strony. O, elo. Wow, co to? Kto to tutaj tak pływa? Co on tutaj robi? Co on odwala? Okej, dziwne. E, dobra, patrzymy dalej. Nie wiem, co to jest, więc postawmy sobie to tutaj może. Elo. Okej, to jest coś mega dziwnego. Mam nadzieję tylko, że ja nie robię jakichś głupich rzeczy. Mam nadzieję, że to jest dobre. Dobra, co robię? Opa! Jaki maszt ogromny, widzicie? Obym tylko przetrwał, żeby ten maszt na przykład nie zepsuł mi tutaj tej łodzi. Okej. Patrzcie, mamy coś takiego. Okej. Czy ja mogę przez to przechodzić? Nawet nie wiem. Dobra, wszystkie bloki zużyłem już praktycznie. Ostatni blok, tutaj siedzenie. Okej. Mogę sobie teraz usiąść na tym siedzeniu? Jeszcze mogę stolik postawić, słuchajcie. O, postawmy sobie ten stolik tutaj. Elo, dobra. No i słuchajcie, myślę, że mam już wszystko, więc możemy żeglować. Żegluj, tak, chcę iść w podróż. Płyniemy, moi drodzy! Wow, patrzcie, mogę tym sterować! Patrz, udało się! Mogę tym sterować. Ja, dobra, to było trochę niebezpieczne, ale damy radę. O, dobra, dałem radę. Płyniemy, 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 jest dobrze, jest dobrze! Patrzcie, udało się! Jak my koksami jesteśmy. Pa, ten tutaj jest z przodu, Olol. Płynę z moim widzem, bo to jest mój widz. Pozdro, Olol. Dobra, mogę nawet się cofać, czajcie? Dopiero teraz ogarnąłem te rzeczy. Dobra, w takim razie płyniemy, płyniemy tutaj. I mam nadzieję, że odkryjemy jakąś kolejną krainę. Co tutaj jest? Co to jest? Boję się trochę troszeczkę. Co to jest? <gasps> Wow, jakaś kraina! Ale fajnie, dobra, odblokowałem pierwszą krainę. Jako moja łódź płyniemy i mam nadzieję, że dopłyniemy. <gasps> Co jest grane? Co się stało? Co się stało? Czy ja walnąłem w jakąś tutaj ten? Ale dobra, płynę dalej. <laughs> Płynę dalej, nie przejmuję się. Zbieram te tutaj, nie wiem, skały czy co to jest, okej. Co jest dalej? <gasps> Co to jest? Nie! Nie! Nie, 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 giniemy, giniemy, ale dobra, daj, dajemy radę.
Nie, mamy naprawdę mało H P. Chociaż dopłyniemy do kolejnego świata. Chociaż tyle możemy zrobić. Proszę, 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 do kolejnego świata dopłyńmy. Okej, uda się, uda się. Jest, udało się. Dobra, tutaj jest troszeczkę znowu niebezpiecznie, ale idzie dobrze, idzie dobrze. Nie, to jest ślisko. Dobra, ale patrz, jakim cudem ja w ogóle płynę. Czemu tu, tutaj są tory? O nie, o nie, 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 nie. Ten pociąg nie chcemy, nie chcemy na niego trafić. Dobra, płyniemy teraz przez pociąg. Okej, dobra, udało się, udało się przepłynąć. Jakim cudem my tak daleko już dopłynęliśmy? Patrzcie na moją łódź, ona już jest praktycznie totalnie rozwalona. Nie! Ej! Naprawiłem łódź! Naprawiłem łódź, nie wiem jakim cudem. <laughs> Już nie jest przewalona, dobra. Lecimy. O ja! Tutaj jest, się jakoś odbija to wszystko. Dobra, okej, uda się. Co jest? Coś mnie walnęło. Ała, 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 ktoś bije mnie. Ała. Skakujemy znowu, okej, dobra. Nie! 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 Zginąłem, R I P! Ale dobra, dopłynęliśmy naprawdę kawał drogi. Nasz widz płynie dalej, nasz widz się nie przejmuje. Jo, patrzcie! Mogę odebrać czterdzieści sztuk złota i dostałem jakieś odznaki. Patrzcie, co to są za odznaki? Odznaki koksa. Ale świetnie, dobra, w takim razie sprawdźmy. A nie, nie, nie chcę jeszcze żeglo-, żeglować. Sprawdźmy, jakie tutaj można inne rzeczy. Dobra, n-, póki co, o, co to jest? To jest jakaś skrzynia na skarb chyba. Elo, fajne to. Dobra, a co to jest? Bo tego też nie ogarniam. Dobra, e, weźmy sobie do menu, wejdźmy i kupmy sobie legendarną skrzynię za czterysta pięć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uwaga, let's go! Zobaczymy. W środku dostaliśmy jakiś budulec nowy. czterdzieści sztuk cegieł! Jo! I trzydzieści trzy sztuki jakiegoś kok, jakiś koks rzeczy. A co to jest? Dobra, dziwne. Drzwi jakieś. O ja, patrzcie, jaka tam leci ta. Jaka leci tutaj ta wyspa. Co jest grane? Jak ktoś to zrobił? Przecież to się psuje psa od samego płynięcia. Ej, patrz. Czemu to wybucha? Kto to wymyślił w ogóle? O co chodzi? E, dobra, ej, patrzcie. Tutaj mamy, e, możemy kupować śmigła na przykład, patrzcie. O, nowe, dodatkowe śmigła. Ja, tutaj można kupować, co to jest? Ten zestaw bloków umożliwi ci zbudować samochód. Kup, żeby otrzymać jedno siedzenie samochodowe, dwa kół przednich, dwa kół tylnych. Ale po co mi samochód? Dobra, tutaj, o ja, odrzutowiec. Ten zestaw bloków pozwoli ci zbudować samolot? What? Samolot można budować? Dobra, nie ogarniam szczerze, ja tu chciałem tylko łódź wybudować. Dobra, deseczki, kupmy więcej desek. Let's go, kupujemy deski, dobra, cyk. sto desek kupionych, świetnie. Dobra, i, i spróbujmy, co jest dalej. Tutaj mamy jakieś e, kolejne budulce, ale tego w sumie nie potrzebujemy. A co to jest? Gain the ability to change your Roblox. A, nie, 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 nie chcę zmieniać mojego ha charakteru. Dobra, sprawdźmy, co to jest. To są flagi jakieś zapisane, nie wiem, co to jest. Misja jakaś dziwna, okej. P P V, nie wiem, co to jest. Dobra, mamy deski. Chodźmy z tymi deskami, budujmy, budujmy dalej. Teraz możemy wybudować dużo lepszą um, łódź. Już teraz, już teraz wiem, jak to tutaj działa, jak to ogarnąć. Łódź będzie taka kozacka, że to zobaczycie, zobaczycie sami. Dobra, cyk, cyk, cyk. Będzie trochę większa niż ta ostatnia, okej. Dobra, teraz tak. Tutaj zrobimy w ten sposób, cyk, cyk i, i lecimy w tą stronę. Cyk, cyk. Dobrze, idzie nam coraz lepiej. Ciekaw jestem, jak daleko dopłyniemy tą łodzią. O nie, zabrakło mi drewna, a patrzcie, jaką fajną platformę mam. Więc oczywiście dokupujemy drewna więcej. Ej, można kupić drewno. Kup pięćdziesiąt bloków, e, okej, za dwieście pięćdziesiąt sztuk. Dobra, za dwieście pięćdziesiąt sztuk złota, ja akurat złota mam bardzo dużo, więc to mniejsza, kupuję dodatkowe, okej. I koks, teraz mogę budować dalej. Ej, co jest grane? Dobra, musiałem niestety wyjść z gry, czajcie, i musiałem to wszystko budować od nowa. Ale mniejsza, e, lecimy tak, teraz zrobimy coś takiego, o, dobra, cyk i to teraz zniszczymy, o, widzicie? W taki sposób. I teraz budujemy jakby takie pięterko, żeby tutaj być zabezpieczonym. Patrzcie, w ten sposób. Ja nauczyłem się teraz tak szybko budować, patrzcie, cyk. A, muszę mieć pierwszą osobę, okej. I cyk, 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 w taki właśnie sposób, widzicie? I teraz cyk, tak tutaj. Tak tutaj, okej. I patrzcie, jaki ten, jaki pokład normalnie, ty. Mordeczko, jeszcze tylko tutaj zabuduję, bo jest niefajnie. Okej, dobra, cyk, cyk i cyk. Dobra, pięknie. Pięknie to wygląda. Jaki pokład! To jest, to, to jest moje, moja, moje dzieło, co nie? Jestem z tego dumny na maksa. Mam tylko nadzieję, że dopłynę na drugi koniec, wiecie, mapy całej. Dobra, kupmy sobie kolejne śmigło. Będziemy mieć dwa silniki. Czajcie? Dwa silniki. Dobra, stawiamy jeden tutaj na dole. O, cyk. I drugi tutaj na dole. Dawaj, do... Co jest grane? Co ja tutaj zrobiłem? Nie, nie, nie. Dobra, cyk. No dawaj, postaw go na dole. O, o, dobra. Mamy chyba. Chyba będą dobre te silniki, tak mi się wydaje. Co to jest? Jakieś, jakieś sprzęgło tutaj. Dobra, postawimy jedno z tej strony i drugie z tej strony. Tutaj e, widz już czeka, widz już czeka na to, żeby pływać, ale spokojnie, będę, zrobię tutaj dwa siedzenia, patrzcie. Dwa siedzenia. Cyk, uwaga, jedno. I cyk, uwaga. Drugie, dwa siedzenia! Dla widza też, okej. Mamy tutaj jakiś przycisk, który nie wiem do czego za bardzo jest, ale zobaczymy. A, już do tego jest, dobra, już kumam. Dobra. Nie, co on nie działa? Okej, klikam go. Co to jest? Co to jest? Co tu się wydarzyło właśnie w tym momencie? E, dobra, zniszczę to. Okej. Co tu się dzieje z tymi śmigłami z tej strony? One się jakoś psują. Dobra, nie, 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 nie ogarniam to tak szczerze, co tutaj się dzieje. Ale dobra, po, połóżmy jeszcze raz przycisk. O, i teraz działa ten przycisk. Koks. Dobra, a co to jest? Dobra, to będzie do zderzenia chyba. O, dobra. Jakby ktoś chciał się zderzyć ze mną, to cyk, okej. I cyk, w taki oto sposób. Patrz, jak fajnie. Dobra, zniszczmy jeszcze tylko, tak, o.
Dobra, i postawmy to, żeby było idealnie naprzeciwko tego. Tutaj. Okej, jest naprzeciwko, więc koks totalny. Postawmy jeszcze tutaj jedno, najwyżej. Eee, albo, nie, to już chyba nie pasuje. Albo dobra, postawmy. A nie, postawiłem, ale coś nie działało, nie zadziałało. Dobra, mamy jeszcze cegły, mamy, o, coś takiego. Cyk, dobra, z tej strony, dobra. Możemy tam schodzić? Patrzcie. Ej, tak, jest wyjście. Okej, ale nie da się zejść na dół. A, ale okej, fajnie, dobra. Sprawdźmy dalej, co my tutaj mamy. Jakieś dwie skrzynie. Okej, jedna skrzynia, druga skrzynia. Okej, to są chyba skrzynie z, z, ze skarbami, ale to spoko. Fajnie, dobrze mieć na tym skrzynię ze skarbami. Pa, można to otworzyć w ogóle. Mogę to zabrać? Nie wiem, czy mogę to zabrać. Ej, ale fajnie, będzie, będą wszyscy, wiecie, będziemy teraz takimi piratami. A co to jest? <gasps> Ja, to jest lampa! Lampa leci... E, a właśnie, czy jest coś naprzód? Naprzód naszego kadłuba? Nie, nie ma. To damy lampę. Elo, będzie jedna lampa, okej. I druga lampa będzie z tyłu gdzieś, nie wiem. Z tej strony, elo, dobra. Niestety więcej już nie mam lamp, a sprzedałyby się. Mamy nawet ten, e, króla, ten, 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 to coś króla, ale tego nie potrzebujemy, tutaj jesteśmy tak. O, dobra, patrzcie. Ale fajna ty łódź, ale jestem podjarany, ta łódź jest kozacka. E, dobra, czy mamy coś jeszcze? Mamy jakieś drzwi, ale te drzwi do niczego nie są potrzebne. Dobra, chyba mamy wszystko, słuchajcie, drodzy widzowie. Chyba jest wszystko. W takim razie co? Siadamy? No i żeglujemy! Żeglujemy! Tak, ruszamy w podróż! Dobra, let's go! Dobra, cyk. Co, gdzie ja płynę? Tam, tam, dokładnie, dobra. Okej. Nie, no myślę, że będzie wszystko dobrze, tylko co jest grane? To czasami raz na jakiś czas zrzuca to z nasz z biegu. Dobra. Ej, co jest? Nie działa to per-, Nie działa perfekcyjnie, może to... O, kliknąłem to. Kliknąłem to, nie wiem, co się teraz dzieje, coś wyrasta nam, ale spoko. Nie, te dwa... Aaaa, słabo, słabo. Przepraszam, że ten nie daje rady, coś się tutaj po prostu złego dzieje. Nie, nasza ta się rozwala cała. Niedobrze. Wiecie dlaczego? Bo po prostu... A nie, całe to zaraz odpadnie. Ej, to jest gorsza łódź niż ta, która była wcześniej, co nie? A wszystko przez te podwójne silniki. Te podwójne silniki są gorsze niż pojedynczy. Ja taki statek wybudowałem, a on tak słabo działa. Co to jest? Ej, to jest totalnie pusto. Okej, dziwne. A co to jest? Ty, dziwne. Ej, ale patrzcie. Nie! Ja myślałem, że ja mogę wysiąść. No, od czego to jest? No i zginąłem. Ej, to jest jakiś dramat. Ej, chociaż nie, żyję? Nie, zginąłem. Wow, patrzcie, ktoś do mnie przypłynął. Ej! <laughs> Przypłynął po mnie mój widz, moja widzka. Ty, <laughs> i płyniemy teraz. Słuchaj, razem z widzką płyniemy. Co jest grane? Jakim cudem ona tak dobrze tym steruje? W ogóle jakim cudem ona może tym sterować? Dobra, ja tego nie ogarniam, ale <laughs> Fajnie, ty, Wicka po mnie przyjechała. Ale straciłem moje całe drewno niestety, trochę szkoda z tego <laughs> powodu. Ale spoko, wybuduję tutaj kolejny taki statek. Nie, Wicko, odpuść, wybuduję tutaj e, nowy, lepszy statek. Spokojnie, albo będziemy we dwóch płynąć. O, na dwa statki będziemy płynąć, to jest dobry pomysł. Ej, patrzcie, ta tutaj e, osoba dołączyła do mojej drużyny i się jakoś dziwnie zabudowała. O co tutaj chodzi? Dobra, ja tutaj mam e, oczywiście mój statek, który no myślę, że jest całkiem fajnie teraz zabudowany. Wiecie co zrobię? Zbuduję z przodu takie rzeczy, żeby tutaj em, nie obijały nas żadne kamienie i tak dalej, i tak dalej, bo nie chcemy, wiecie, żeby tutaj tłumiły e, ten metal, żeby tłumił jakiekolwiek uderzenia, jakieś kamienie i tak dalej. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł e, i myślę, że w ten sposób dopłyniemy znacznie dalej, co nie? Tak, tak, tak czuję po prostu. Więc e, tak, nasz, e, nasz kadłub tutaj wszystko ładnie się będzie mieścił właśnie w ten sposób. Troszeczkę sobie go jeszcze e, poszerzymy do przodu. O, widzicie? W ten sposób. I ładnie, i ładnie, bardzo mi się to teraz podoba. E, myślę, że możemy dać drugie piętro teraz e, tych, tych, tego tutaj drewienka. O, żeby było jeszcze, jeszcze bezpieczniej. I postawię tutaj też te trzy, czy tam cztery bloki, które e, ten tutaj właśnie widz postawił, bo nie wiem, co to w ogóle jest. No i co? Jesteśmy chyba ready, żeby ruszać, tak mi się przynajmniej wydaje. Um, jeszcze postawię, żeby tutaj było ładnie, to z jednej strony jedno i z drugiej strony drugie. No i słuchajcie, chyba, chyba jesteśmy ready. Mam nadzieję, że będzie dobrze, mam nadzieję, że ugramy to. Let's go, ruszamy w podróż. Ruszamy w podróż, tak, dokładnie tak. Co jest? Czemu ona lata? Czemu ona lata? Co jest grane? What? What? Czemu ona lata? Co się dzieje? Patrz, ona dotarła już w prawym, e, po prawej stronie. Widzisz? Dotarła już na sam koniec. Jakim cudem? Co to jest w ogóle za sposób? Dobra, ja płynę oczywiście przed siebie. Póki co wszystko się zgadza, wszystko jest dobrze. Tutaj troszeczkę, o dobra, przepłynąłem na szczęście. Jest, do, jest dobrze, jest dobrze. Nic w ogóle nie ucierpiał mój statek na obecną chwilę. Jest w stu procentach bezpieczny. Nie, trochę dostałem teraz, ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Na szczęście mam ten metal i ten metal, metal wszystko tłumi, widzicie? Mówiłem wam, że ten metal wszystko stłumi. Dobra, płyniemy, nie, my spokojnie płyniemy, my tam nie musimy e, jakoś ultra szybko płynąć. E, nam wy, za, wystarczy coś takiego właśnie. Dobra, tylko mam nadzieję, że nic nas tam nie obije, czy coś w tym stylu. Nic nas e, nie uderzy. Gdzie jest nasz członek drużyny, co nie? Bo to mnie też zastanawia. Dobra, cyk, już prawie dopłynęliśmy do kolejnego stage'a. Okej, jesteśmy e, na kolejnym stage'u, który ostatnio, na którym ostatnio skończyliśmy, co nie? O nie, to jest troszeczkę niebezpiecznie teraz. Muszę przepłynąć przez te tutaj. Jo, co się dzieje? Nie? Odbij się, odbij się, muszę się odbić. Muszę się odbić! Dobra, ej, póki co płynę jakimś cudem. Oj, odbiłem się. Co się dzieje? Co się dzieje z moją łódką? Dobra, odbiłem się, płynę. <laughs> A, odbiłem się, co się dzieje?
Co się dzieje? Dobra, odbiłem się, jest dobrze. Co to jest teraz, mam pytanie, nie? Ej, póki co żyję, nie wiem w ogóle jakim cudem, <laughs> ale żyję. To jest chyba najważniejsze, co nie? Dobra, lecimy, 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 to miniemy. Dobra, jesteśmy na kolejnym etapie. To akurat dobrze, już daleko dopłynęliśmy, ale dziwi mnie to na maksa. O lol! Już powoli niszczy mi się moja łódka, niestety. Ale spoko, to wszystko ładnie tutaj wykręcimy. Widzicie, jak ładnie wykręcamy? Widzicie? Jak pięknie, jak wygląda to w ogóle od środka? Ja nie mogę. Dziwnie na maksa. Nie, ktoś mnie walnął. Nie, ktoś mi walnął śmigło. Śmigło mi ktoś zniszczył. No i nie mogę teraz już się poruszać w żaden sposób. Nie mogę nic kierować moją łódką. Pozostaje tylko patrzeć, gdzie dopłynę, w jaki sposób. <laughs> Nie! No i koniec! Tu są jakieś w ogóle osy, które strzelają. Ej, ale żyje czy nie? Dziwne. Dobra, dopłynąłem do naprawdę jakiegoś dobrego miejsca. Okej, spójrzmy. Spójrzmy, ile zarobiłem. Zarobiłem pięćdziesiąt sześć sztabek złota. Ej, ja myślę, że to jest kozacko. Patrzcie, tutaj jest ta osoba, która płynęła tak w śmieszny sposób. Idziemy sprawdzić, jak ona to właściwie zrobiła. Patrzcie, postawiła jakąś tutaj platformę. W takim razie ja też tutaj chcę postawić to w ten sposób jak ty. Dobra, czekaj, cyk. Okej. I cyk. Ej, nie, nie da się. Nie da się zabudować w ten sposób, jak ona to zrobiła. Totalnie się nie da, ale dobra. Sprawdźmy, jaką łódź wybuduje właśnie ona tutaj, co nie? E, pomożemy jej troszeczkę, bo też mamy ten budulec, więc cyk, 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 dobrze, okej. Cyk, cyk. O, w ten sposób. Dobra, jest git. Co, przetrwamy to, czy nie? <laughs> Postawię tutaj śmigło. Nawet, nawet trzy śmigła postawię. Nie wiem po co, ale postawię trzy śmigła, elo. Cyk, cyk, żeby na wszelki wypadek, bo wtedy widzieliście, śmigło mi się zniszczyło. E, teraz nie chcielibyśmy, żeby nam się zniszczyło, więc postawimy trzy. O, i myślę, że trzy to już będzie koks totalny. Jeszcze siedliska tutaj postawimy. Jedno, drugie, okej. Jest ładnie, fajna łódeczka, co nie? O ja, patrzcie! Co jest grane, jak to fajnie wygląda. Czy jesteśmy właściwie gotowi, czy jeszcze to jakoś zabudować? To jest pytanie. A dobra, żeglujemy, rozpoczynamy podróż i zobaczymy, jak daleko dopłyniemy. To się okaże, co nie? Okej, nasze silniki póki co działają w miarę dobrze, więc płyniemy dalej. <laughs> I w ogóle co to jest za ludzik tutaj? O nie! Ojej. Ej, ja już wiem, dlaczego te silniki tak świrowały. Bo jak dwie osoby naraz prowadzą, to, to one się tak bagują właśnie śmiesznie. Okej, dobra, cyk, okej, daliśmy radę. Okej, jesteśmy dalej. Teraz cyk, to rozwaliliśmy, ale na szczęście to się nic nie niszczy nasz tutaj, em, nasz statek. Płyniemy więc dalej. Dobra, dopłynęliśmy do e, miejsca z filmami. Tutaj jest e, trochę niebezpiecznie, ale spoko, jakoś damy radę, mam nadzieję. O nie, tutaj jakieś te strzelają. Jakieś, co się dzieje? Co się na obecną chwilę dzieje? Ktoś mi to wytłumaczy? Czemu ta łódź skacze? Halo! <laughs> Dobra, płyniemy dalej. Jest, jest dobrze, jest dobrze. Dopóki co żyjemy. Eee, tylko niech ta nas śmigło nie walnie. O, dobra, nie walnęło.
Dobra, dostaliśmy się dalej, okej. Teraz tu musimy po prostu przez to przejść, okej. Ej, jesteśmy daleko, dobrze. Teraz przetrwać, po prostu dojść dalej, na sam koniec najlepiej. Dobra, muszę uważać teraz na te tutaj strzelające gostki. Oj, żeby, mnie, żeby nie trafiły nas tylko, dobra. Póki co jest dobrze, nie trafiają, okej. Ej, trafi... Trafiły! Trafiły i z... one potrafią psuć tą łódź, widzicie? Z przodu jest lekko zepsuta, ale jest dobrze. Okej, teraz musimy uważać na te osy. Dobra, dotarłem do miejsca, w którym ostatnio um, zginąłem, więc tutaj dobrze byłoby teraz przetrwać. I szybko, szybko, szybko wydostajemy się. Co się dzieje, co się dzieje? A, bo na górze są jakieś te... Na górze są jakieś filary, które się odczepiają, ale przepłyniemy i... Dobrze, uda się, uda się, uda się. Dosta... O nie, to są te! O lol, tu są bomby! Bomby, bomby, bomby! Bomba, bomba, bomba. Ale dobra, damy radę jakoś. Dobra, mam nadzieję przynajmniej. Okej. Cyk, cyk, światło musimy uważać. Dobra, przepływamy przez światło. I jak my już daleko jesteśmy. Dobra, cyk. Tu się dostaliśmy, dobra. Teraz cyk, cyk. Cyk, dobra, ale to jest trudne. Okej, dobra, dostaliśmy się, ominęliśmy to światło. Ej, to jest takie emocjonujące, co nie? Dobra, sprawdzamy, co tutaj jest. O nie. Trochę się boję, trochę się cykam. Co tutaj się dzieje na obecną chwilę? Dobrze, że mam... Nie, nasz, nasz ten! Nasza osoba wypadła za burtę. No i co mamy teraz zrobić, jak ona wypadła za burtę? Ale lipa, ty, ale lipa. O, dotknąłem to, dotknąłem to. Moja łódź już jest praktycznie w połowie rozwalona. Nasza łódź, nasza, moja i, i widza mojego tutaj, Wicki. Ale patrzcie, jesteśmy przedostatnim, w sensie na przedostatnim miejscu. Em, na przedostatnim świecie. Teraz będziemy na przedostatnim świecie. Dobra, jesteśmy, uwaga. I co tutaj mamy? Jakieś ogromne skały, które są straszne. Co się dzieje? A nie, one, one nam zjadają po prostu te. Dobra, pa, tyłem jadę, tyłem jadę, elo. Tyłem jest łatwiej, ale nie, bo tyłem jak pojadę, jeszcze sobie silniki zni... No i zniszczyłem sobie silniki, najgorzej. Co teraz? Nie, ja myślałem, że do samego końca dopłynę, ale to się chyba nie uda. Ej, chociaż, czekaj, póki co jest dobrze. Póki co jakoś żyję, jakoś żyję, ale to chyba się nie uda. Słuchajcie, to się chyba nie uda, już jestem na, na ostatniej... <laughs> Patrzcie, w jaki sposób ja siedzę. Ej, może się uda? Nie, no tak blisko jesteśmy. Tak blisko, proszę, proszę, przetrwaj, przetrwaj. Jest, dostaliśmy się do ostatniego świata. Elo, dobra, nie wiem, co tutaj było. Jakiś zjazd na dół i tam było, tam była jakaś, nie, jakaś mapa szczęśliwa, ale dostaliśmy się. <laughs> O nie, nie zaliczyło nam niestety ostatniego świata. Ale słuchajcie, co to była za podróż? Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, ja się świetnie bawiłem, w ogóle świetna gierka. Trzymajcie się, pozdrawiam tego tutaj Wicka, widza, o, to jest olol, olol dziewięć dziewięć, pozdrawiam. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zapraszam do sklepu na wojanshop kropka p l. Elo, pu!